Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Bafometias, a przed Wami Diablo 4, sezon 4, czyli łupy na nowo. Słuchajcie, to miałaby być całkiem odnowiona, zmodernizowana rozgrywka. Niektórzy prześmiewczo mówią Diablo 5. Na dzień dobry wita nas ekran tutaj, jakby takie streszczenie, co, jak i dlaczego. Jeżeli chcielibyście sobie to przeczytać, możecie teraz spozować materiał, sobie poczytać troszkę. Ja na tym ekranie chwilę już byłem. Tutaj postacie poprzednie były sezonowe, już nie są. Sezon się zaczął, u mnie jest 15, 7:30. Sezon zaczął się 14 maja o godzinie 19 w Polsce, w Europie. Stworzymy sobie nową postać. Znowu niech to będzie nekromantka, nekromanta. Może tak na szybkości coś tutaj machniemy takiego. Plus minus. Nie będziemy za mocno się wygłupiać tutaj ta. O, może tak. A dobra, niech zostanie tak. Zróbmy sobie coś tak na szybciutko. To i tak w dużej mierze potem jest. Potem już na to tak nie zwracamy uwagi. Ucieka mi myszka na ekran. Na drugi ekran. O, coś takiego. Reszta może tak. Może tak, tak. Dobra. Pomijamy kampanię. Zróbmy sobie tak. <laughs> Okej, sfera sezonowa. Oczywiście zacznijmy może na starcie. Zacznijmy może na starcie od pierwszej rangi. Momentami mam wrażenie w ogóle, że masakra, że będą jakieś kolejki. Mam nadzieję, że nie, że uchronimy się od tego i też mam szczerą nadzieję, że uchronimy się od Uchronimy się od sytuacji, w której byłem na chyba ostatnim materiale, czyli od tego, że słuchajcie, nam się tam gra wywaliła. Być może to mógł być też to mógł być problem internetu, ale uwaga, uwaga, tyle o tym gadałem, a teraz staje się to faktem. Kurczę, jestem nieprzygotowany do zajęć. Słuchajcie, jestem nieprzygotowany do zajęć. Szybciutko odpalę sobie przeglądarkę i przerzucę ją na drugi ekran. Uda się? Uda się. Dlaczego akurat tak? Build, którym bawiłem się zeszłym razem. Wybaczcie, zaraz wytłumaczę, dlaczego ja się tak zawieszam swoją drogą. Build, którym bawiłem się zeszłym razem, słuchajcie, to był właśnie build, który w tej chwili sobie uskuteczniamy. Ok, już tłumaczę, dlaczego ja się tak wieszam. Wieszam się, moi mili, dlatego, że jestem świeżo po nocnej zmianie i bardzo chciałem zrobić jakiś taki szybki,
Jak fale
wprowadzający materiał. Wiem, że ci kanały, które bardziej zajmują się tym, już są pewnie po pierwszych live streamach.
weź.
Okej, piekielny przypływ, wynaturzone, wymienione, udręczone dary, skrzyny. O, super. Czyli mamy szansę się doekwipować całkiem nieźle. Słuchajcie, chciałem to zrobić tak dość prędko, dość sprawno. Wiem, że te kanały, które się tam gdzieś bardziej zajmują tematyką Diablo oraz grami Blizzardowymi. Upiorne przysługi. Tu byśmy mogli, nie? Się teleportować. Te kanały już na pewno są po pierwszych live streamach i po pierwszych rozgrywkach i na pewno te postacie już mają troszeczkę fajniejsze. Ja celuję <laughs> w lekkie opóźnienie, niestety. <clears throat> Albo istety, jak to się mówi. No jest taka sytuacja, że ja pracuję w systemie 12-godzinnym i niestety nie zawsze mam sposobność. No ale mniejsza o takie detale. Okej.
Portal zostanie zamknięty. Takie tam ostrzeżonko. Okej. Niech będzie. Weźmy sobie już szkielety jakieś tutaj. <clears throat> Nabrójmy sobie, bo tak bez niczego chodzić to tak słabiutko, nie? Słabiutko. Bez żadnych szkieletów i w ogóle. Okej. Czy się ja coś tutaj dostałem? <laughs> Będę się póki co starał skupiać troszkę też na tej grze. <coughs> O, wybaczcie. <clears throat> Więc mogę się troszkę pauzować. Niemniej jednak... <clears throat> Ojejku. No taki poranek, nie? Poranek mam dziki dzisiaj strasznie.
Pora to zwrócić komu trzeba.
Miałem o czymś powiedzieć istotnym. Aha, że te materiały u mnie to tak różnie z częstotliwością. Rip w ogóle ostatnio robił live streama. I robił go bez mikrofonu. I jak się okazało, ktoś nawet patrzył na tego live streama. Livestream był z gry Gothic. Rip bardzo lubi Gothica. Ja również przepadam, ale chyba nie na tyle, żeby pokazywać, jak kaleczę tą grę.
Weź się w garść, dziecko.
<coughs> Wybaczcie.
Żyją.
Natomiast Rip bardzo lubi.
Odetchnijcie, wilki! To dzień naszego zwycięstwa!
Rip bardzo lubi i
Będzie trwało, póki my oddychamy.
jak najbardziej powinien chyba pokazywać. <laughs> Chyba powinien. Wybaczcie tą zamułę, ja sobie tutaj przerzucałem jeszcze listę skilli, jak ułożyć, co i jak.
Wiedziałam, że twoją znaczyło.
Sprzymierz pokonaj. Okej. Znaczy, ja muszę to robić gdzieś tutaj. Bo z świata się nawet gdzieś tu pojawił. Okej, no oblećmy sobie tutaj ten temat. Oblećmy sobie tutaj ten temat. Mam wrażenie, że te postacie są jakieś większe. Nie wiem, te moje kościotrupy jakieś takie mocarne, spore. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. No dobrze, rozkładamy sobie dalej punkty. No, więc Rip zaczyna coś robić. Rip zaczyna coś robić. Przeglądał ostatnio te nasze wspólne nagrania i niestety wyszło to, co się bałem najbardziej, czyli średnio żeśmy tam zweryfikowali w trakcie nagrywania i dźwięk jest słaby. To znaczy słabo słychać Ripa, słychać grę, słychać mnie, ale tak jak mówię, Ripa raczej nie.
Więc te materiały, które nagraliśmy, poszły w kosz. No tak bywa, tak bywa, żeśmy do końca tego nie zweryfikowali, a jak przyszedł czas weryfikowania tego, no to <laughs> okazało się, że jest do niczego. Więc no tak wyszło. Słuchajcie, u mnie z częstotliwością materiałów jest średnio bardzo, to już mówiłem, tak, wiem. Natomiast tłumaczę, co dalej następuje. Mam taką sytuację w domu, dość radosną, jednak taką, która może spowodować, że te materiały będą się pojawiać regularnie, natomiast nie będą one tak liczne. I tak żeśmy sobie trochę z Ripem dyskutowali no, na temat chociażby Dragon's Dogma, serii, którą gdzieś tam sobie gram, prowadzę. <clears throat> Powiedzmy. Wszystko spoko, ale słuchajcie, sytuacja ma się następująco. Raczej, jeżeli będę robił jakiegoś live streama, to zrobię albo z Diablo, albo z gry, nad którą gdzieś tam dyskutowaliśmy z Ripem. Jeszcze ewentualnie właśnie wchodzi w grę Dragon's Dogma. Nie będę raczej tego nagrywał, bo to się strasznie ciężko nagrywa. Jeszcze ciężej mi się to ogląda. Ja nie bardzo potrafię prowadzić tą grę. No to jest specyficzny rodzaj, to jest RPG, że tak powiem, pełną gębą. I to nie jest taka gra, w której ta narracja jest w stanie być taka dynamiczna, jakbym bardzo chciał. Coś mi tu zapiszczało. Ciekaw jestem, czy to będzie na materiale słychać. Więc tak, właśnie. Jak mówię, jak następuje. Coś mi się tutaj... Coś mnie tu opluło, hej. Co jest? What the hell? Oddawać mi life'a. Cyk ciach, cyk ciach. O, umocnienie. <clears throat> Okej. Brzmi nieźle. Więc. Wymaga 100 szczypt popiołu. No to ja myślę, że zaraz to sobie te szczypty tam trochę nazbieramy. No kurczę. Chyba da radę, nie? Czy nie?
<clears throat> Wybaczcie mi ten kaszel. Jest wcześnie rano. Ja zdążyłem już przepalić papierocha. Dlatego mnie tak przydusza. Niestety, to paskudny, paskudny nałóg, który wykańcza. <laughs> Jak większość nałogów. Prawda? Więc tak. <clears throat> No, więc jeżeli chodzi o mnie, no to tak jak już wam wspomniałem, no może nastąpić taka sytuacja, że będę rzadziej, ale regularniej. I na pewno nastąpi, to już się dzieje. <clears throat> To już <clears throat> się, moi mili, dzieje, więc no zobaczymy, co najbliższa przyszłość nam tutaj zaserwuje. Tak czy inaczej, <clears throat> nacieszmy się Diablo. Boże, przepraszam za ten kaszel. Naprawdę, naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak mnie śmignie po pracy. Natomiast no, pracuję w takich, a nie innych warunkach, to znaczy pracuję jako galwanizer, więc chcąc, nie chcąc, obcuję z chemią, z ciężką, powiedzmy, chemią, taka trująca trochę, <laughs> ale opary dają czadu. Przydusza czasem, mimo że gdzieś tam warunki wymagane są spełnione. To niestety przydusza. No ale mniejsza, bo to tak już tu zachodzimy mocno we prywatę, a my się powinniśmy zajmować diablem.
Nie stać mnie na to.
Łocie płacie w samolocie, gość. <laughs> Co ty mi tu? Mi tu, mi tu. No, zajmujemy się Diablo. Słuchajcie, no póki co ja nie widzę jakichś tam turbozmian. Zobaczę je na pewno później, bo <laughs> wiadomo, to jest świeża postać. Kurde, no pierwsze 7 poziomów za mną. No to rzeczywiście na pewno powinienem oczekiwać ogromnych, widocznych zmian. W każdym bądź razie tak, sobie oblatamy tu temat. Niebawem zostanie ukończony. Nie, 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 moi drodzy, nie, nie, nie. To tak nie może być. Oj, oj, oj. Przerzuciło mi myszkę na drugi ekran. Wybaczcie. No będą takie wtopy, bo ja... O ile może gdybym był <laughs> bardziej wyspany, <laughs> Gdybym spał trochę chociażby po tej nocce i wtedy nagrywał ten materiał, to na pewno wyglądałoby to zupełnie inaczej, nie byłoby takich wpadek, byłbym przygotowany na wszelakie możliwe okoliczności. No w tej chwili jest jak jest. Nocna zmiana, tryb 12-godzinny i robi swoje. Robi wrażenie na organizmie, robi, robi. Nie powiemy, że nie. Okej, znajdźmy trochę tutaj resztek mięsnych tych gościów. Okej, ja mogę taką skrzynkę sobie tam otworzyć i ja chcę ją otworzyć, dlatego że ja jestem niesamowicie ciekaw, nie ciekaw. Co nas tutaj za miły podarunek? Szkielety, wojownicy, obrońcy. Ciekaw jestem, co za miły podarunek otrzymamy tutaj z tej skrzyneczki. O, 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 o! No, teraz to tak. Proszę bardzo. Mamy już... No kurczę. Na razie jadę po kolei tak. A weźmy sobie na razie dwuręczny. No kurczę, weźmy ten dwuręczny. Ojojoj. Weźmy ten dwuręczny. Nie, no kurczę, powiem wam. Jak najbardziej przedmioty. Bomba, bomba. Podoba mi się. Z tego co pamiętam, ja bym chciał właśnie Księgę Umarłych. I chciałbym... Nie mogę? Mogę. Tylko muszę tak zrobić. O, właśnie, bo chodzi mi o to, żeby to byli obrońcy. 2, 3 czy 4? Dostaniemy 4? Tak, mamy czterech. Mamy czterech. Jest. Jest, all right. A tu mam teraz jakiś taki... O. Okej. Dobra, pozbierajmy sobie jeszcze troszkę tutaj, popatrzmy sobie. Spodobało mi się to, co <laughs> zobaczyłem, słuchajcie. Naprawdę, naprawdę jestem pod niemałym wrażeniem, że taka skrzyneczka tutaj, chwila zbijania mobów, a taka tutaj skrzynusia, no, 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 no. Jak najbardziej jestem na tak. Już mi się to podoba, słuchajcie. Zdecydowanie <laughs> wygląda to lepiej niż moje poprzednie podboje z Diablo. Pytanie, czy tego oczekiwaliście? To znaczy, może wykorzystam teraz standardowo takie zagranie. Słuchajcie, czy to, co jest w tej chwili W Diablo 4, bo w rozumieniu ograliście troszkę i na pewno widzieliście już dużo więcej niż ja w tej chwili. Czy po tym, co już widzicie, czego już doświadczyliście, to jest coś, czego oczekiwaliście? W sensie te zmiany to jest właśnie to? <laughs> Tak jakby chcieliście? Pytam, bo dla mnie Diablo 4 było w jakimś tam sensie zawsze, no okej, pojawiło się i ja bardzo długo czekałem na to Diablo 4, potem miałem okazję potestować chwilę betę, potem była też taka beta singleplayerowa chyba, czy multiplayerowa przez chwilkę, nie pamiętam już teraz, wybaczcie, jeżeli coś przeinaczam. Na pewno no, miałem chwilę potestować temat na takiej becie dla tych, można było się zapisać, to była zamknięta beta, ale można było się zapisać i taki mi się farcik trafił, że się wtedy dostałem, miałem okazję bardzo wczesną, może nie aż tak bardzo, ale dość wczesną wersję Diablo 4 ograć. I ja wtedy czekałem na Diablo 4. A co się stało w międzyczasie? No jakby po pierwsze cena. <laughs> Po pierwsze cena. A po drugie, no słuchajcie, gdzieś tam się odbiłem przez, myślę takie przywiązanie do Diablo 3, troszeczkę chyba czegoś jakoś inaczej to widziałem, może nie powiedziałbym, że czegoś innego oczekiwałem, no bo jakby to, co ja zobaczyłem w becie, nie różni się od tego, co widzimy w tej chwili na ekranie. Kompletnie nie, żebyście nie zrozumieli mnie źle. Ale czy u was wasz... O kurde, ale się dzieje. Ale coś się niedobrego stało, wiecie? Coś mi tutaj nie zagrało, ale nawet widzę takie ścinki, nie, bardzo nieładnie to wygląda. Coś się dzieje w tle, wiecie, i nie jestem w stanie w tej chwili zweryfikować co. Wszystko wygląda <laughs> jakby teoretycznie okej. Okej, oczywiście nie jest, bo widzimy to wszyscy na ekranie, wszyscy widzieli, wszyscy widzieli.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Wszyscy widzieli. No, to takie drobne wpadki się będą zdarzać, no musicie mi wybaczyć, szczególnie w momencie, kiedy jakby tak jak mówię, słuchajcie, no jestem Jestem na świeżo po pracy i staram się jak mogę, naprawdę staram się jak mogę dowieść to wideo <laughs> do końca. Mam też nadzieję, że z tym wideo się nic nie stało w międzyczasie. Kurczę. Byłoby nie za fajnie, szczerze mówiąc. Gdyby coś mi się tutaj skiepściło w międzyczasie. Mam nadzieję, że tak się nie stało. No, ale wracając, może się trochę uspokoi. <clears throat> Czy wasze oczekiwania zostają spełnione? Sezon czwarty dowozi, to nie jest zmarnowana szansa Blizzarda? Jak uważacie? Mnie w ogóle RIP zaraził ostatnio taką w ramach ciekawostek tym nowym dodatkiem do World of Warcraft. I tak spoglądam z daleka, z daleka, żeby nie było nieścisłości. Myli państwo, żeby nie było nieścisłości, z daleka spoglądam sobie na tego World of Warcraft. Nawet korciłoby mnie może, żeby zagrać.
Trzeba mi więcej esencji.
W zasadzie moglibyśmy nawet zrobić coś takiego próbnego sobie. W sensie odpaliłbym bez abonamentu pierwsze 20 leveli, zobaczylibyśmy sobie jak czy ja w ogóle jeszcze będę potrafił grać. I no, można by sobie stestować, czy siądzie znowu. Wychodzi nowy dodatek, w sumie niedługo, dość, chyba. <laughs> I tutaj też poprawcie mnie, jeśli się mylę, mogę pieprzyć głupoty. Ale wydaje mi się, że daleko już do tego dodatku chyba nie jest, bo dość intensywnie tam pompują powiadomienia o tym, żeby kupić, więc no chyba jesteśmy blisko tego tematu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zazwyczaj tak jest. Im bliżej dodatku, tym bardziej pompują w nas te sugestie, że powinniśmy jednak grać, kupić, w szczególności kupić przede wszystkim. Więc no. Okej. Okej, moi drodzy. Co my tu mamy? Żadnych jakichś tam intensywności, ale już coś tutaj jest, nie? Już coś... Ole! Poszło. Ole poszło. Dobra. A gdzie ta pani jest? Tu ta pani jest.
Także tak, słuchajcie, sezon 4 zaczyna się, uhu. Zaczyna się i zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja mam nadzieję jeszcze, że uda mi się dzisiaj nagrać coś. Jeżeli nie, to wybaczcie. Będzie kolejna obsuwa z materiałem jakimkolwiek na kanale. <laughs> Także tak. No i ja tymczasowo będę...
Jesteś prawdziwa tak, jak
Uuu. A ja mam pierwszą rangę? Tak, i dostałem ją. Co jest? Co jest? Wow! Wow! No, dobra. No taki miły aspekcik na koniec. Bardzo miły. Jestem zaskoczony. <laughs> Bardzo mile zaskoczony. Okej, dobra, zaczyna mi się podobać. Nawet przeszło mi przez myśl, że poświęcimy więcej czasu. Poświęcimy więcej czasu, słuchajcie, na te cuda tutaj. I nowości. Piekielny przypływ. Mam wrażenie, że jak teraz skończę, to coś stracę, ale jestem już na tyle zmęczony, że powinienem się położyć spać, tym bardziej, że jeszcze czeka mnie więcej niż jedna nocka <laughs> pracy. Jedyne co, to bym chciał właśnie tu się przedostać w celu ulepszenia sobie miksturki. No ale słuchajcie, w sekcji komentarzy zostawcie mi jakieś info, co wy sądzicie, czy to Diablo 4 sezon 4 to jest to, czego oczekiwaliście, czy też nie, czy też może zmarnowana szansa Blizzard Boo. Jeżeli chodzi o dalszą część, no to standardowo, jeżeli wam się podobało, zostawcie jakąś łapkę w górę. Dodatkowo może jakiś tam komentarz byście podrzucili, też fajnie byłoby przeczytać coś tam od was. No i co? I do usłyszenia i być może do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.